Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj kolejne zadanko, krótkie, jeden przykładzik dotyczące równań kwadratowych z parametrem. Takie jest, taka jest treść. Dla jakich wartości parametru m równanie to podane ma dwa rozwiązania x jeden i x dwa spełniające taki warunek. Równanie z parametrem m, czyli niewiadomą jest literka x. Przepiszmy to równanie może tutaj na początek. Równanie pięć x kwadrat minus mx plus jeden równa się zero. Rozwiązania tego równania x jeden, x dwa mają spełniać taki warunek. Po pierwsze to jest równanie kwadratowe, potem kwadrat nie znika. Ma być dwa rozwiązania, czyli delta musi być większa czy większa lub równa. Skoro dwa, to nie ma nic o słowo, nie ma słowa różne, ale gdyby te x jeden, x dwa były równe, no to różnica byłaby zero, a zero i tak od jedynki nie jest większe, więc mimo że nie ma słowa dwa różne rozwiązania, i tak wpisuję delta większa od zera, bo one nie mogą być takie same. No i ten warunek wystarczy na dwa różne rozwiązania. No i przepiszmy, że wartość bezwzględna z x jeden minus x dwa jest większa lub równa jeden. I rozwiążę to na dwa sposoby. Najpierw po prostu wstawię w miejsce x jeden i x dwa wzory na, na to x jeden, x dwa. Wcześniej oczywiście stwierdzam, że tutaj nie zrobię wzoru Viety tak od razu, dlatego właśnie piszę x jeden, x dwa. Gdybym wiedział, że tu będą wzory Viety, no to bym robił inaczej. Ale zakładam, że tutaj nie będę nic robił wzorami Viety. Więc yy, przepiszmy ten warunek może gdzieś na boczku. X jeden minus x dwa to się równa x jeden, czyli minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, odjąć drugi pierwiastek minus b, dodać pierwiastek z delty przez dwa a. Odejmujemy ułamki, mianownik mamy ten sam, przepisujemy dwa a i liczniki odejmujemy, minus b minus pierwiastek z delty, minus ten drugi licznik, czyli dodać b i minus pierwiastek z delty. B się redukuje, zostaje minus dwa pierwiastki z delty przez dwa a. Dwójka też się zredukuje, czyli minus pierwiastek z delty przez a.
I minus yy, pierwiastek z delty. Ten minus możemy odpuścić, bo i tak jest wartości bezwzględnej, czyli pierwiastek z delty, natomiast a to jest pięć. I pod pierwiastkiem mamy wyrażenie dodatnie, czyli wartość bezwzględna to jest to samo wyrażenie, czyli pierwiastek z delty przez pięć. Czyli wartość bezwzględna z x jeden minus x dwa to jest pierwiastek z delty przez pięć. <clears throat> Czyli przepisujemy delta większe od zera i pierwiastek z delty przez pięć ma być większy lub równy jeden. No i podstawimy teraz za deltę i będziemy rozwiązywać ten układ nierówności. Delta b kwadrat, czyli minus m do kwadratu, to jest m kwadrat, minus cztery a i c, czyli minus dwadzieścia, ma być większe od zera. A w drugim pomnożymy przez pięć i wychodzi pierwiastek z delty większe lub równe pięć. Do pierwszej nierówności potrzebuję miejsca zerowe. Tu są pierwiastek z dwadzieścia i minus pierwiastek z dwadzieścia. Ale pierwiastek z dwadzieścia to jest dwa pierwiastki z pięć. Czyli mamy dwa pierwiastki z pięć na minusie i dwa pierwiastki z pięć na plusie. Gałązki do góry i większe. To będą rozwiązania tego, tej nierówności, czyli m należy od minus nieskończoności do minus dwa pierwiastki z pięć, suma od dwa pierwiastki z pięć do nieskończoności. Obie strony są nieujemne, mogę podnieść śmiało do kwadratu, to będzie przejście równoważne, czyli wyjdzie delta większa lub równa dwadzieścia pięć. To sobie przepiszmy. Ten pierwszy zapis i delta to jest znowu b kwadrat, czyli m kwadrat minus cztery a c to jest dwadzieścia i większe lub równe dwadzieścia pięć, czyli m kwadrat minus czterdzieści pięć większe lub równe zero. No i znowu potrzebuję wykresik dla tego trójmianu. Tu pierwiastkami będą pierwiastek z czterdzieści pięć i minus pierwiastek z czterdzieści pięć, ale pierwiastek czterdzieści pięć to jest trzy pierwiastki z pięć, czyli minus trzy pierwiastki z pięć i trzy pierwiastki z pięć. Gałązki paraboli w górę i większe lub równe Czyli m należy, teraz już przepiszę to, co było wcześniej, czyli od minus nieskończoności do minus dwa pierwiastki z pięć, suma od dwa pierwiastki z pięć do nieskończoności i z tego mamy m należy od minus nieskończoności do minus trzy pierwiastki z pięć domknięty i od trzy pierwiastki z pięć do nieskończoności. No i część wspólna to jest bardziej na minusie, to jest bardziej na plusie, czyli rozwiązanie to jest ta suma. I to był pierwszy sposób rozwiązania tego równania. A drugi sposób, no to będę starał się jednak wprowadzić wzory Viety do tego, do tej drugiej nierówności. Czyli jak przepiszę tylko tę nierówność, wartość bezwzględna z x jeden minus x dwa większe lub równe jeden. Skoro są obie strony nieujemne, mogę podnieść do kwadratu. Wtedy traktuję tę wartość bezwzględną jako po prostu nawias. X jeden minus x dwa do kwadratu większe lub równe jeden do kwadratu, czyli jeden. Podnosimy do kwadratu. X jeden kwadrat minus dwa x jeden x dwa plus x dwa kwadrat. I tutaj nie ma wzoru Viety, tutaj już wzór Viety jest. Ale zamiast tej x jeden kwadrat plus x dwa kwadrat wpisuję x jeden plus x dwa do kwadratu, odjąć dwa x jeden x dwa. To już mówiłem na poprzednich filmikach, to wynika ze wzoru skróconego mnożenia. No i dopisuję tą drugą część, czyli dwa x jeden x dwa większe lub równe jeden. No i w końcu mamy już tylko wzory Viety. X jeden plus x dwa do kwadratu odjąć cztery x jeden x dwa minus jeden większe lub równe zero. No i wstawiam zamiast sumy minus b przez a, to jest m przez pięć i do kwadratu, czyli m kwadrat przez dwadzieścia pięć minus cztery razy iloczyn to jest c przez a, czyli jedna piąta minus jeden większe lub równe zero. Pomnożymy obie strony przez dwadzieścia pięć, czyli m kwadrat minus pięć się skróci razy cztery, czyli dwadzieścia i minus dwadzieścia pięć większe lub równe zero, czyli m kwadrat odjąć czterdzieści pięć większe lub równe zero.
No i dalej już nie rozwiązuję, bo to jest tak, jak było w poprzednim, dokładnie taki sam warunek. Więc czasami nie widać tych wzorów Viety, ale po odpowiednich przejściach te wzory Viety się pojawiają. Można robić takim, można robić takim sposobem. Zawsze krócej teoretycznie jest, gdy użyjemy wzorów Viety, a najkrócej jest wtedy, jak będziemy rozwiązywać równanie z parametrem graficznie. I o takich zadankach powiem na kolejnej lekcji, które jeszcze raz będą dotyczyć, dotyczyć równań kwadratowych z parametrem. Na dzisiaj dzięki za czas poświęcony. Do miłego, bywajcie.